Siema, z tej strony Kwiatek. Dzisiaj troszkę inny film, ponieważ tak jak wiecie, ostatnio nagrałem film na temat Craftplaya, na którym pokazywałem różne rzeczy, które tam robił. I jak można było się domyśleć, bardzo nie spodobało się to właścicielowi serwera, czyli Axonowi, który postanowił dać fałszywe zgłoszenie na YouTube'a, mówiące o tym, że złamałem jego prawa autorskie grając na serwerze. To jest jakimś pieprzonym absurdem, bo w jaki sposób granie na serwerze może łamać jakiekolwiek prawa autorskie? Skoro serwer Minecraft jest dostępny publicznie i każdy sobie może na niego wejść i nagrać z niego cokolwiek tylko chce, to nie tak, że musicie pisać najpierw do administratora z pytaniem, czy możecie nagrać film, następnie wysłać go do ocenienia i dopiero wtedy możecie, bo macie prawa autorskie. Ale gdyby to tak działało, to byłoby naprawdę zabawne. Warto też dodać, że za fałszywe zgłaszanie można wyciągnąć konsekwencje prawne. Tak tylko tutaj zaznaczę. Dzień potem zgłosił on jeszcze mój drugi film, który jest w połowie tylko o Craftplayu sprzed w ogóle czterech miesięcy, znowu za ten sam powód, który ma prawa autorskie, czyli znowu totalny bullshit. Próbowałem się od tego odwołać na YouTubie, odrzucili moją pierwszą prośbę, ponieważ mają w to totalnie wysrane. YouTube w ogóle nigdy nie staje po stronie twórców. Aktualnie wysłałem drugie i zobaczymy, jaki będzie tego rezultat. Prawda jest taka, że jeżeli to przejdzie, to raczej na pewno ten film powróci na kanał, ponieważ jest to bezpodstawne, tak jak już powiedziałem, zgłoszenie. Także mam nadzieję, że YouTube to w końcu przepuści. Tak samo było przecież z filmem z Centrum P V P, w którym nie złamałem w żaden sposób regulaminu, ponieważ użyłem nazwiska oraz imienia publicznej osoby, ale YouTube tego nawet nie sprawdził i przyciągnął tę sprawę półtora miesiąca, aż się przedawniła. Także dzisiaj wytłumaczę wam całą tą sytuację, co się wydarzyło przez te parę ostatnich dni, ale jeszcze jako że jesteśmy na początku, bardzo proszę was o zostawienie łapki w górę pod tym filmem oraz jeżeli jesteście na aplikacji YouTube'a, wyskoczy wam taka opcja podbicia filmu, także jeżeli zrobilibyście to, to byłbym bardzo wdzięczny. Tym bardziej, że nie wiem, czy tak naprawdę ten film, który teraz widzicie, nie zostanie na przykład usunięty po jednym dniu, bo też jest taka szansa, że zostanę ponownie zgłoszony fałszywie. Także tak jak już wam powiedziałem, został zdjęty pierwszy filmik. Następnie stworzyłem drugą wersję tego samego filmiku, który był bardziej ocenzurowany, to znaczy zakryłem absolutnie wszędzie, gdzie się dało na filmie craftplay kropka p l, była cenzura dosłownie co parę sekund na jakieś ich logo i ten filmik powisiał sobie jeden dzień na platformie, ale niestety moje konto, jako że ma ostrzeżenie o prawach autorskich, postanowiłem usunąć, ponieważ nawet mając go na niepublicznym lub na prywatnym, dalej mógłbym dostać takie ostrzeżenie, jakby sobie ubzdurał. Także postanowiłem zagrać bezpiecznie i zrobić po prostu jeden dłuższy materiał, który opowiada o tych dwóch rzeczach. Jeżeli ktoś nie oglądał tamtego poprzedniego filmiku, to tak w bardzo dużym skrócie pokazałem tam, jak działają boty na serwerze i ile ich mniej więcej jest. Mówiłem na przykład o tym, że podobno dwa tysiące złotych nagród, które miały zostać wypłacone za turniej Bed Wars, dalej nie zostały przekazane użytkownikom, którzy wygrali, oraz że miał wystartować jakiś tryb, ludzie kupili rzeczy z item shopu, a panu właścicielowi się odechciało odpalać ten tryb. Jak możecie się domyśleć, nasz piękny właściciel postanowił do mnie napisać na Discordzie. Zaczął on rozmowę od: siema, mega chujowo, że na słowo uwierzyłeś we wszystko, wystarczyło się ze mną skontaktować, aby druga strona mogła się wypowiedzieć.
Dostałem info teraz od admina bedów, że ktoś napisał, że oszukaliśmy go na siedemset pięćdziesiąt złotych. Zaraz ci wyślę filmik, dlaczego nie zostało mu to wypłacone. Następnie wrzucił jakiś filmik, na którym możemy zobaczyć, że dwie osoby ugadują się, że będą sobie oddawały winy na Bedwarsach, aby jedna z nich dostała nagrodę pieniężną. I tutaj się pojawia pytanie, mianowicie czemu ta nagroda po prostu nie została przekazana następnej osobie, która zajęła następne miejsce? To wydaje mi się dosyć logiczne rozwiązanie. Jakby jeżeli oni oszukali, to chyba automatycznie powinno pójść to do następnej osoby, co nie? Do tej, która zajęła drugie lub trzecie miejsce. A z tego co mi wiadomo, to niestety tak nie zrobiono. Szczerze mówiąc też nijak się to ma do w ogóle całego mojego filmu, co jest dosyć znamienne, że z takiego długiego dosyć materiału postanowił wyciągnąć jedną rzecz i to tą, którą napisała po prostu jakaś osoba sobie w komentarzu, a nie typowo do mojego filmu, gdzie dawałem mu jakieś różne rzeczy, jak na przykład te boty, czy start tego trybu, faworka. Ja bym na przykład z chęcią usłyszał jego tłumaczenie, jakim cudem na box P V P wszystkie boty mają dosłownie taką samą ilość śmierci i zabójstw. Czy to może jest jakaś wina pluginu, a może na przykład ja sobie przerobiłem to wszystko w montażu i w rzeczywistości to tak nie wygląda. Znaczy dosłownie widzowie, jak mi nie wierzycie, to możecie sobie sami zerknąć nawet, bo to wymaga dosłownie paru sekund poświęcenia. To też napisałem mu, że mowa tu o jakiejś osobie z komentarzy i jeżeli nie zgadza się z czymś powiedzianym w filmie, to może na to odpowiedzieć, bo wierzenie na słowo nie ma nic do tego, że boty są na serwie. To nie ma nic do tego, że jakaś osoba z administracji mi powiedziała, że są boty, a ja po prostu im uwierzyłem na słowo. Na co on zaprzeczył, że nie są to suche fakty, tak samo jak tekst o faworyzacji, bo jest to wycięte z kontekstu. Jeżeli chcesz realnie działać, to przekazuj informacje w taki sposób, aby pokazać zdanie dwóch stron. Mi się wydaje, że ludzie za bardzo nie ogarniają mojego typu kontentu, ponieważ ja robię tak jakby komentary i ja po prostu komentuję to, co widzę. Jak wchodzę na serwer i widzę coś, z czego się chcę pośmiać, to po prostu to mówię. Ja nie będę pisał do administracji i pytał się, ej, z jakiego powodu to wynika, że siedemdziesiąt na sto osób ma zero kasy? Co podbiłem mu pytanie, że w takim razie skąd się biorą ci gracze? Co nie postanowił mi wyjaśnić, tylko chciał mi zadać jakieś pytanie, ale postanowiłem, że zakończę na tym rozmowę. Także w tej rozmowie był taki dosyć spokojny w sumie. Wydawałoby się, że ma w to totalnie wywalone, gdyby tylko nie jeden malutki szczegół, a mianowicie nie to, co pisał na serwerze CraftPlay Discord, ponieważ on bardzo lubi usuwać sobie na przykład czat albo historię czatu, tak żeby nie było widać, co ludzie piszą. I tak samo robił właśnie na Craftplayu, gdzie za wysłanie linku do mojego filmu, czy nawet pisanie o nim, można było dostać od razu banicję. Także przytoczmy jedną rozmowę z użytkownikiem, która wydarzyła się tam na czacie ogólnym. Ktoś zarzucił, że ktoś nagrywa prawdę na CraftPlay, a Axon nie odpowie, tylko usunie dowody. Na co on się wielce oburzył i napisał, ja z nim pisałem na P W, że słabo się zachował, że się nie odezwał, tylko uwierzył na słowo. To jest krętacz pod wyświetlenia minecraftowe. Przestał mi odpisywać, to zdjąłem film. Tak nic odkrywczego tam nie powiedział, plus jeszcze przeinaczył. Teraz warto zadać takie bardzo dobre pytanie, mianowicie skoro nic odkrywczego nie powiedziałem, to po co zdejmować mój film? Przecież tam nie ma nic, czego mógłbyś się bać w takim razie, skoro nic nowego nie ma. Po drugie, bardzo mnie bawi ten zarzut, który jest mi stawiany przez parę osób, o których nagrałem materiały, Mianowicie, że robię to pod wyświetlenia i pod niesamowite zarobki. Jak możecie zobaczyć na moim kanale, ja nie mam żadnych współprac, dosłownie żadnych, ani z serwerami, ani z jakimiś markami. Jeżeli to oglądacie, to naprawdę możecie się do mnie zgłaszać na maila, ja z chęcią sobie poczytam. Znaczy nie serwery, ale jakieś firmy jak chcą, to wiadomo. Poza tym mam absurdalnie niskie zarobki. Mam tak niskie zarobki, że gdybym miał to robić dla wyświetleń, to już po prostu wolałbym sobie pójść na dwie godziny do pracy, bo i tak bym więcej zarobił. W sensie dosłownie. Mój ostatni film, o który nagrywałem o skamach, zarobił, uwaga, zgadnijcie ile za tysiąc wyświetleń. Tak powiem wam, że przeciętna stawka minecraftowego takiego krótkiego filmu, no to jest dziewięć złotych myślę. On zarobił cztery i pół złotówki za tysiąc wyświetleń. Inny film trzy przecinek sześćdziesiąt trzy. Niesamowite zarobki. No naprawdę powiem wam widzowie, że kupa kasy. Znaczy też ja się nie żalę, jakby wiecie, ja bym to nawet robił za darmo. Przez tyle czasu robiłem to za darmo, że teraz też mógłbym robić. Ale zarzucanie, że to jest pod kasę robione, naprawdę mnie bawi. Tym bardziej, że wiem, jaka jest rzeczywistość. Zresztą w konwersacji z tym samym użytkownikiem dalej przyznaję do tego, że CRAFTPLAY ma boty. Może nie bezpośrednio, ale pośrednio już jak najbardziej. Swoją drogą dziękuję jednemu użytkownikowi za podesłanie mi tego pięknego screena. Zastanawiacie się, o co chodzi, czemu tu jest podkreślony jakiś użytkownik doktor Arbus. Zobaczcie sobie, kiedy został zrobiony ten screen. dwudziestego lipiec, dwudziesta trzecia trzydzieści osiem na trybie anarchia S M P. I tutaj mamy teraz drugiego screena, zrobionego o tej samej godzinie na trybie Survival jeden dwadzieścia jeden i mamy tutaj tego samego użytkownika. No po prostu się rozmnożył. Niesamowity cud. Ten Axon to jest chyba Jezus. Oczywiście wracając do naszej rozmowy z Axonem, nie mogło się obyć bez wyzwiska, ponieważ pan z dużym ego nie potrafi przyjąć jakiejkolwiek krytyki na swoją klatę. On nie jest w stanie sobie wyobrazić, że mógłby coś zawinić i postanowił wyzwać mnie od barana, a następnie pogrozić. Najprawdopodobniej jakimś pozwem. Nie wiem, czy to ma sens, grożenie komuś pozwem. To mi się trochę nie klei, stary, nie wiem, w jaki sposób miałbyś to ubrać. Tym bardziej nazywanie kogoś baranem w tej samej wiadomości jest troszkę dziwne. Tak jeszcze trochę off-top, ale parę osób pisało do mnie, jakoś przestrzegając przed tym, że mogę zostać pozwany za ten film. Za bardzo nie wiem za co, też nie wiem, jakby miała to wyglądać rozprawa. Czy Sąd Najwyższy po prostu wszedłby na Craftplaya i szukał botów, czy na pewno powiedziałem prawdę, czy może skłamałem. To wszystko jest w takiej skali absurdu, ale trzeba przyznać, że byłoby to na pewno ciekawe. dwa tysiące dwudziesty piąty rok, poważna rozprawa, a Kwiatek siedzi z adwokatem i z poważnymi minami analizują, czy na pewno Jacek dwa tysiące dwanaście jest botem, czy prawdziwym graczem. Jeżeli tak będzie, to nagram wam vloga, zapraszam na kanał w opisie, kanał vlogowy, jeżeli nie widzieliście, też taki mam, gdzie widać moją mordę normalnie. Ja wiem, że jesteś biznesmenem na burzliwe czasy. Ja wiem, że masz obroty poziomu trzysta tysięcy złotych rocznie z tego pięknego Craftplaya. Oraz wiem również o tym, że administratorzy nawet nie dostają jednego grosza za swoją pracę, tylko robią wszystko za darmo, co jest normą na większości serwerów w sumie, ale uważam to za straszną patologię. Tym bardziej, że potrafisz pisać wiadomości w stylu, że jeżeli ktoś nie będzie na daną godzinę, zostaje od razu wyrzucony z administracji. Jak dla mnie to wygląda jak typowa praca. I teraz nasuwa się jedno bardzo ważne pytanie.
Mianowicie, czemu nie możesz po prostu wstawić gdzieś tego potwierdzenia, że wypłaciłeś te nagrody z Bedwarsów? Przecież to od razu by dodało ci wiarygodności. Nawet jeżeli zrobiłeś to po filmie, to najważniejsze, że to zrobiłeś. W sensie to jest dla ciebie parę sekund, a naprawdę byś na tym dobrze wyszedł. Ludzie by nie mieli wobec ciebie wątpliwości. Ja też nie miałbym o czym pieprzyć. No same plusy przecież. To tobie jako właścicielowi powinno zależeć przecież na tym, żeby ludzie wam wierzyli, a nie, że jakiś youtuber Minecraft musi się o to prosić, żebyś wrzucił, że faktycznie to zrobiłeś, bo jest to po prostu jakiś absurd. Tym bardziej, że nie jest to mowa o jakichś małych kwotach, to są naprawdę bardzo duże pieniądze, jeżeli chodzi o konkursy minecraftowe. Nie wiem, czy myślałeś, że po prostu wszyscy o tym zapomną, rozejdą się i tyle? Naprawdę chciałbym zrozumieć, co zachodzi w głowie wtedy. Serio, ilość osób, która do mnie pisała po moim ostatnim filmie, jest posrana. Nigdy takiej ilości D M-ów nie miałem. Większość z nich jest niestety bez screenów albo dotyczy takich małych pierdów jak ban albo zabranie rangi. Teraz wam się pewnie na ekranie przewijają niektóre z nich. Postanowiłem, że nie będę ich wszystkich wrzucał, ponieważ pewności stuprocentowej nie mam do tych wszystkich rzeczy, ale naprawdę mogę wam powiedzieć, że tego jest ogrom. W dodatku jeszcze pełno było komentarzy, które zostały usunięte wraz z filmem, których nie mam za bardzo wam jak pokazać, ale ja przynajmniej uważam, że jest to dosyć wymowne, ile osób się do mnie zgłosiło po moim materiale, ponieważ jak wcześniej nagrywałem o pełnej ilości serwerów, to nawet nie było blisko tego, co jest teraz po nagraniu materiału na CraftPlay. No chyba że to wielki zmasowany atak na ciebie, cały świat jest przeciwko Craftplayowi, albo po prostu to w ogóle ja stworzyłem dziesięć multikon na Discordzie i sam sobie pisałem i teraz wam wymyślam, że tak naprawdę widzowie do mnie napisali. Też jest taka opcja, co nie? Ale byłoby dosyć zabawne, gdyby poszedł w tę narrację, że faktycznie to ja wymyśliłem sobie te wszystkie konta. Swoją drogą też mój poprzedni film skupiał się na tym, że na Craftplayu miała wystartować nowa edycja Survivalu z gildiami na jeden kropka osiem, ale trzydzieści minut po starcie pan z dużym ego postanowił wyłączyć edycję, ponieważ było według niego za mało ludzi. Tylko jest jeden problem, mianowicie trzy dni potem, czyli dwudziestego pierwszego lipca, jak to nagrywam, dalej można na ich stronie kupić rangę na tym trybie, także naprawdę muszę przyznać, że niesamowita robota. Tyle czasu by wam to zajęło, kurczę, żeby to usunąć, no naprawdę do tego trzeba niesamowitych zdolności. Też warto napomknąć, że od rzekomego startu serwera Survival plus Gildie na wersji jeden kropka osiem minęły cztery dni. Zostały obiecane wszystkim graczom zwroty, jeżeli kupili cokolwiek w item shopie. Tylko problem jest taki, że dalej czekają na odpowiedź właściciela, ponieważ jest zajęty bardziej ważnymi sprawami. Ogólnie jego ego jest tak niesamowite, że każda niezgoda albo krytyka w stronę serwera może skutkować banem, bo przecież pan się na to obrazi i go serduszko zaboli, że ktoś wyzywa jego piękne dziecko. Też zabawne jest to, co pisali na czacie administracyjnym, ponieważ można tam zobaczyć wielkiego Axona, który pokazuje, jak bardzo ma wywalone w to wszystko, pisząc koniec serwera, smutna buźka.
Szkoda, że w tym samym czasie musiał pisać fałszywe zgłoszenie do YouTube'a, żeby zdjąć mi ten film. Ale wiecie, może też tak być, że ja po prostu sobie wszystko wymyślam i tak jak to mówi Axon, gracze lubią bardzo dużo mówić rzeczy, które istnieją tylko w obrębie ich komórek mózgowych. Oj, nieładnie się tak wypowiadać o osobach, dzięki którym masz taki fajny obrocik i ty przecież nie potrzebujesz kasy, jak sam zaznaczasz, bo przecież już jesteś taki zarobiony. Szkoda tylko, że administracji nie potrafisz nawet wrzucić paru złotych. A i tak jeszcze wracając do poprzedniego filmu i tematu faworki, który poruszyłem, przecież faworka nigdy nie istniała na serwerze. No chyba że macie na przykład Swagera, no to co innego, czyszczenie Swagera, a random V I P a, co nie? Jedno akurat trzeba Axonowi przyznać, jest on zdecydowanym pionierem w robieniu hajsu na swoich graczach, ponieważ potrafił on nawet wrzucać płatne ankiety, które mieli wypełniać mu losowi gracze, które dotyczyły Xiaomi oraz jakichś szczoteczek, także jest to ciekawy sposób na zmonetyzowanie swojego serwera. Trzeba przyznać, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Jest to jakiś powiew świeżości na naszej polskiej scenie. Darmowa siła robocza zawsze spoko. Także to na tyle, dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli dotrwaliście do końca, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz o treści drama.